Witam wszystkich. Kolejny odcinek Corgi Gangi Kotka. Dzisiaj dla odmiany nie będzie filmu o psach. Będzie film o roślinkach. Będzie Sylwia opowiadać o tym, co mamy o tarasie. Psy będą na końcu się żegnać i witają się. To jest z Kambodży Tipsej, Bobiczek, Pynkor i Suczka. Pani tam opowiadała o kwiatkach, o roślinkach wszelakich, więc będziemy dzisiaj sobie to oglądać. A o pieskach może zrobimy coś jutro, jak pan wpadnie na jakiś temat, bo na razie ma kryzys twórczy. Zapraszamy na film.
Obiecany obchód po ogródku. Mamy 1 maja. Dopiero się budzą kwiatki. Nie wszystkie jeszcze oczywiście zakwitły, ale to, co mogę pokazać, to jest. Udało się w tym roku tylko dwie swoje pelargonie zaszczepić, natomiast to są wspomniane z filmu z budowy dwie witki, nie brzozy, przepraszam, wierzby wsadzone i liczę, że ukorzenią się, będą posadzone na działce. Natomiast tutaj na skalniaku mamy przede wszystkim barwinek, ale też kosodrzewinę sosnę. Tutaj mamy różę, była wycięta do zera w tamtym roku i tak pięknie odbiła. Proszę. Idziemy dalej. Ten kwiatek nie wiem, jak się nazywa. Kupiłam go w tamtym roku i zasadziłam. No i tak ładnie kwitnie. No i tu dalej. Tuszki. Znów kosodrzewina sosna. Tam dalej też mamy, nie wiem, czy to jest jakaś odmiana jałowca. Tu mamy w każdym razie matko, leciało mi z głowy, jak to się nazywa. Krzewuszka, o. Kwitnie na taki czerwono-różowy kolor mocny. Dopiero są pączki, ale tu też widać już od razu pączki róż. Już się pojawiają i widzę, że mszyce już zaczynają atakować niestety. Dobra. Tu jest wejście też z różą. No i skalniaczek po drugiej stronie. Część kwiatków już przekwitła. Berberysy też są między tymi skalnymi.
Proszę. Floksy płożące. Widzę, że komórka przekłamuje ten kolor. To jest taki piękny fioletowy kolor jak liliaków są. Więc zmianę położenia nie podaję. Tutaj mam wrzos. Wydawało się, że nic z niego nie będzie, bo wyglądał dokładnie tak jak ten po ścięciu na wiosnę, ale on już też zaczyna odbijać, więc myślę, że się odrodzi. Tutaj następny floks. Ten nie wiem, jak się nazywa, tego niebieskiego kupiłam pierwszy raz w tym roku. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. No i tu mamy floksy jeszcze. Dobra. Tutaj jest róża. Też już się pączki pojawiły. Tu są super tunie dziś zasadzone. Pierwszy raz w doniczkach wiszących. Zobaczymy, jak się to będzie sprawować. A tu na parapecie są przezimowane pelargonie. Całkiem duże, pączków jeszcze nie widzę. Trochę chorowały przy tych pierwszych przymrozkach, jak były wystawione, ale jest ok. No i co mamy tutaj? Hortensje, iglaki, hosty, następna hortensja, trzy winogrona. W tamtym roku dosłownie była jedna kilkuowocowa kitka, ale w tym roku widzę, że będą. One są dopiero drugi rok posadzone. Od mojego kuzyna dostałam szczepki. Proszę, widać tutaj, ile ich jest już. Ale się cieszę, bo one są przepyszne, ciemne, drobne, ale bardzo aromatyczne. No, tam jest lubczyk z tyłu. No i porzeczki w tle. Na samym końcu jeżyna, na którą pieski tak czekają zawsze. No i tu mamy znów inną odmianę hortensji. Mamy róże. Bardzo chorowały w tamtym roku. Przycięłam wszystkie, no przynajmniej o 50-80% je pościnałam. Tutaj nie ma takiej jednej, która była tak duża, że wchodziła na dom. I zaczynają pięknie pojawiać się lilie. I w tym roku chyba przez to, że było dużo chłodnych nocy, nie ma jeszcze ślimaków. Ja mam tu widać ten proszek niebieski wysypany, ale zwykle lilie miałam zjedzone przez ślimaki, a w tym roku one są już takie, te lilie duże, że mam nadzieję, że ślimaki ich nie zaatakują.
I to, co w tamtym roku ślimaki zrobiły, to zjadły nawet te hosty tutaj. Dokładnie te. Jedna, druga, trzecia były po prostu wyżerane. Jak nie było grubo posypane, to za jedną noc potrafiły po prostu zrobić spustoszenie. Tu już przekwitają kwiatuszki. Tutaj mamy modrzew. Brunery pięknie kwitną. I co mamy? U góry mamy bez. Ja o tym krzaku mówię bez. Nazywa się liliak, ale powiem tylko tyle, że on przez 6 lat chyba w ogóle nie kwitł. Miałam go wykopać i w roku, w którym powiedziałam, że koniec, masz ostatnią szansę, zakwit i od razu było tak dużo kwiatów. No i teraz chyba mamy, tak, czwarty rok z rzędu, jest bardzo dużo kwiatów. No i tu mamy wszędzie róże pnące, bardzo mocno przycięte w stosunku do tego, co tutaj co roku było. Zobaczymy, czy to wszystko się nie tyle odrodzi, bo one są zielone i wypuszczają, ale na przykład tutaj ta róża już widzę, że mi choruje. Już ją mączniak łapie. A to jest taka odmiana bardzo pospolita. Z Krakowa ją pamiętam, po prostu na skwerach sadzona czerwona. Mało płatków ma i wydawałoby się, że ona jest odporna, a jednak nie. Tutaj tak, w tamtym roku kupiłam kocimiętkę, widzę, że się fajnie odbiła. Tu są jeszcze dwa rodzaje funki, takie inne, ciekawe. No i rozsiewają się paprocie od mamy. Same od siebie. Tam jest taki gąszcz zakątek. Proszę. I one są takie ładne, zupełnie inne niż na działce. To są pełne krzaczki. No i tu mamy prymulki. Prymulki kwitły mi cały rok, łącznie z grudniem i ze styczniem. I to była przede wszystkim ta żółta tutaj. Te są dosadzone dziś z parapetu, bo już zaczynają tak marnieć, więc stwierdziłam, że idą do gruntu, może wytrzymają. Floksy jeszcze nie porażone grzybami. Tutaj oczywiście są lilie, niezjedzone przez ślimaki. Pamiętam, że w tym miejscu chyba są białe i one tak bardzo intensywnie pachną. Niezapominajki. Kolejne lilie. To są wysiane moje takie drobne prymulki. I te wysiane to są jeszcze tutaj. One już przekwitły, ale mamy jeszcze z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. O, ta ostatnia też taka Drobniejsza. To też jest wysiana z ziarenek, więc to dodatkowo cieszy. No i co mamy? Mamy znów różę, ta jest biała, a tutaj piwonie. Jest majówka, ma duże pączki. Ona się właśnie tym charakteryzuje, że ma taki piękny czerwony kolor i takie grube pąki, natomiast te inne są drobniejsze, choć często właśnie wyższe. I tu widzę, że zaczyna się problem z różą. Już jakieś grzyby wchodzą. A ten kolor jest tu taki piękny, tak mi szkoda, no ale nie przeskoczę. W ogóle mam takie doświadczenie, może to jest przypadek u mnie, ale już miałam różne gatunki i herbacianych róż, typowo żółtych, różnych odmian i przebarwień. I te wszystkie żółte i pomarańczowe są bardzo delikatne. I w tamtym roku mi jedna przemarzła, albo choroba załatwiła. I w tym roku zobaczymy, czy odbije właśnie ta ostatnia, która została. A tutaj mam floksy, lilie między nimi też. I floksy jeszcze cieszą oko zdrowymi, zielonymi kolorami. Jak tu wejdzie moczniak, a wchodzi co roku, mimo oprysków nawet organicznych czy chemicznych, nie ma znaczenia, po prostu atakuje mi tutaj niesamowicie. No i wtedy niestety obrywam listki, żeby nie wyglądało to źle, żeby się roślina nie męczyła, ale chorują. No i tyle mamy w ogródku z przodu domu. Teraz pokażę tył. Najpierw może bok. Tu są te porzeczki, jeżyny wspomniane. Tutaj mam lilie drzewiaste. Z tyłu drobniutka róża. Taka z babcinego ogródka mi się kojarzy. Piękna, ale niestety w tamtym roku zaraza ją jakaś złapała i widzę, że w tym roku odbija, więc powinno być ok, ale ona była bardzo duża. To są wszystko efekty po prostu tych chorób z zeszłego roku, które nie tylko u mnie w ogródku panowały. Tutaj mamy ten nasz winobluszcz. No i tak, tutaj nie widać, może trochę pokażę. Przesadziłam w tamtym roku na jesieni bez, który w ogóle nie kwitł, a proszę, zakwit, tam widać, że są kwiaty. Jednak słońce jest potrzebne, bo on był między różami i pewnie dlatego się męczył. A teraz wynagrodził od razu kwiatami w pierwszym roku. Na razie to się nie prezentuje. Pieski dają znać o sobie. Tutaj róże są w dwóch kolorach u góry. Jest ich chyba 5 krzaków, reszta przemarzła. No i pelargonie z tamtego roku.
Tu są żurawki w różnych kolorach. Sunia daje znać o sobie. Jestem, Sunia, jestem. Tu są dziś wsadzone begonie. Jakaś odmiana pelargonii, taka inna kupiona. No i tu mam jeszcze też begonię. Nie lubiłam tych kwiatków. Przekonałam się w tamtym roku. Okazuje się, że nie dość, że kwitną po prostu do pierwszych mrozów, rozrastają się ogromnie, cały czas kwitną. To nie jedzą je ślimaki, po prostu z daleka jakoś opuszczają. Bardzo się z tego powodu cieszę, dlatego tutaj od strony właśnie zawsze mówiłam łąki, no ale jest już budynek za nami, dom wybudowany, więc nie ma tu stricte łąki, a tam mamy jeszcze niekwitnącą roślinkę, ale ona powinna być taka fajna, płożąca. Dobra, tak to wygląda. No i psiaki na koniec, chłopaki. Pinkorek, babunia, Czerunia i Sunia. Tak, Sunia.